Witam, z tej strony Kapitan Harnaś. Dzisiaj początek zapowiadanej już od dłuższego czasu serii, gdzie ja będę oceniać różne, różne programy i różne postacie i takie tam. Zacznijmy dzisiaj sobie od Totalnej Porażki, bo dzisiaj sobie ocenimy sezony Totalnej Porażki. Pierwszym sezonem Totalnej Porażki była Wyspa Totalnej Porażki i to był moim zdaniem bardzo fajny sezon, był bardzo dobry. Zacznijmy też od tego, że nie ma czegoś takiego jak zły sezon Totalnej Porażki. Każdy był dobry, ale przejdźmy do, do, do Wyspy Totalnej Porażki. To był bardzo dobry sezon, moim zdaniem dał początek, jak wiadomo, dał początek temu wszystkiemu, był świetny, naprawdę bardzo dobry, dał bardzo dobry początek Totalnej Porażce. Świetnie było. Następnym sezonem była, był, by, był plan Totalnej Porażki. On był moim zdaniem też dobry, ale taki trochę suchy, jakby to powiedzieć. Był, był tam trochę, by, był jakby takim przedłużeniem wyspy i, i przez to później był taki trochę nudnawy już się robił, ale w sumie też był, był dobry. Następny to będzie, to jest Totalna Porażka w trasie. I to, to jest jeden z najlepszych sezonów. Ponieważ po pierwsze tam były takie bardzo shitpostowe teksty, takie jak...
Nadziewaj jak szalony!
No i tam też były te piosenki, które miały być parodią musicali, a tutaj się stały właśnie taką bardzo charakterystyczną częścią tego sezonu Totalnej Porażki. I ludzie bardzo polubili te piosenki. Ogółem część, ta część była naprawdę fajna, naprawdę oryginalna, jedna z lepszych. Była pierwsza, to była pierwsza część lepsza od Wyspy. Mi się bardziej podoba ta część od Wyspy. Kolejna część to będzie Zemsta Wyspy i to jest też drugi najlepszy sezon razem, razem z Totalną Porażką w trasie. Oczywiście ludziom się nam nie podobało, że e, nie oryginalne postacie, oryginalne postacie, ale takie zwykłe pierniczenie jest. W rzeczywistości mi się bardzo podoba to, że są inne postacie, bo to ma być reality show, tam nie ma być tych samych postaci. To bardzo fajnie jest zamysł nowych postaci. Do tego są takie naprawdę fajne postacie jak Down. Tak to się czyta Down. To się czyta Do, Don, tak, to się czyta Don, a nie Down, jak w polskiej wersji. No nie wiem, jak to tam tłumaczyli, polskie tłumaczenia mnie zawsze rozwalają. Ale tak, sezon był naprawdę fajny, postacie też były naprawdę fajne. Jedyne, co mi się nie podobało, to to, że nie wygrał Lightning, tylko że wygrał Cameron. I to nikomu się nie podobało, ale o tym w części, gdzie będę oceniać postacie. No, następna część to była Plejada i następna część to była już Plejada Gwiazd i to też była taka część sucha. Moim zdaniem w tej części tak brakowało takich bardzo fajnych postaci, takich, takich jak na przykład, ale jak były już bardzo fajne postaci, one zazwyczaj odpadały szybko, zazwyczaj to były właśnie takie, takie złe postacie, takie bardziej. No i brakowało mi takich postaci jak na przykład Dao, jak na przykład Don. Oczywiście była tam, był tam ten Cameron, ale go nie, nie przepadam za nim, była jeszcze Zoe. No i Mike, ale Mike przez większość czasu był malem i ogółem ta część też była taka trochę sucha, bardziej to były porachunki między tymi złymi.
I to mi się nie podobało, nie było tam takich bardzo fajnych postaci jak, Da, jak Don i w ogóle. Na część, następna część to było Pakitew i ta część też moim zdaniem była taka trochę nudnawa, taka trochę sucha. Moim zdaniem postacie były takie takie zbyt za bardzo, za bardzo takie, za bardzo przerysowane, no i głównie tak, yy, tak Leonard patrzy na ciebie. Oczywiście były fajne postacie, na przykład bardzo mi się podobała postać Scarlett, to był po prostu taki antagonista z krwi i kości. To był pierwszy chyba antagonista, który chciał zabić bohaterów. Czyli to było, było to naprawdę fajne i w ogóle mi się to podobało, to była to fajna postać, ale ogólnie część taka trochę przerysowana, też taka trochę już nudnawa i w ogóle. Z kolei ostatnia część Totalnej Porażki to jest spin-off, yy, <laughs> Wariacki Wyścig i on mi się akurat bardzo podobał, serio, był bardzo dobry, taki trochę jak Wyspa była bardzo dobra i Wariacki Wyścig też był bardzo dobry, takie fajne zakończenie, fajny początek i fajne zakończenie. To było naprawdę fajne, ja bardzo lubiłem to oglądać, jak oni tam podróżowali, to było też takie trochę jak w, jak w, jak w Totalnej Porażce w trasie, to było takie fajne, do tego były też tam fajne postacie, jak Kerry na przykład, bardzo mi się też surferzy podobali. Moim, moim zdaniem Jeff, moim zdaniem był tutaj także Jeff, był tutaj nawet lepszy jak wcześniej. Co prawda głos mu zmienili, ale mi, mi jakoś to nie przeszkadzało, ale Jeff był tutaj lepszy jak wcześniej, mi się to bardzo podobało. No i to było na tyle w tym odcinku. Oczywiście była jeszcze drama rama, ale o tym opowiem kiedy indziej. No i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.